Głosowanie. Kto z Państwa radnych słyszał wyraźnie to, co mówiłem, że do zaproszenia przyjdą wcześniej, a materiały dojdą, dostarczone zostaną na sesji. Kto jest za?
Wszyscy słyszeli.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Wstrzymując.
Większością głosów.
Tak czy inaczej ten punkt muszę wycofać, tak? Wniosek pana Basińskiego, tak?
Tak, pana, pana Basińskiego, oczywiście pana radnego Basińskiego powinien być przegłosowany, tylko że yy, tu jeszcze tak chciałem stwierdzić, że obojętnie yy, jak, czy będzie przez radnych yy, przyjęty ten wniosek, czy też yy, będzie oddalony, yy, to w przypadku kwestionowania przez radnego Basińskiego yy, procedury yy, i niedoręczenia, to i tak jest wątpliwość co do yy, ważności tych uchwał.
Tak.
Taka jest sytuacja.
Znaczy, ja proponuję ze swojej strony, proponuję na tym o wykreślenie tego całego punktu piątego, bo nie będę się, nie będę się narażał na, na dodatkowe tam problemy z tego względu.